Zawsze kiedy przyjeżdżaliśmy z Ciabdzie Tengą Rinpoche tutaj do Pharping, które jest taką no bardzo świętą wsią, można powiedzieć, to zatrzymywaliśmy się najpierw w tym miejscu tutaj na dojeździe do Pharpingu. Przy czym Rinpoche objaśnił, że właśnie tutaj pod tym nawisem skalnym, kiedy Guru Rinpoche udawał się do Tybetu, to najpierw zatrzymał się w tym miejscu, wykonywał praktykę, miał tutaj wizję Dordże Phurby i dzięki temu błogosławieństwu osiągnął urzeczywistnienie Mahamudry i nabrał takiej jeszcze dodatkowej, szczególnie wielkiej mocy, która mu później pozwoliła poskromić demony Tybetu, które przeszkadzały w zaprowadzeniu dharmy w Tybecie. Więc to jest wyjątkowo święte miejsce, jeśli chodzi o praktykę Dordże Phurby. To też na przykład tutaj znajduje się, w tej chwili go stąd nie widać, ale zaraz za tym murkiem znajduje się ośrodek, taki mały klasztor i ośrodek odosobnieniowy też z tradycji Nyingmapy Chatral Rinpoche. Tam zresztą dalej w dół też jest ośrodek odosobnieniowy, bo jest to miejsce bardzo pobłogosławione przez Guru Rinpochego. Zwykle co robiliśmy też z Tengą Rinpoche, to ofiarowywaliśmy lampki i siadaliśmy, żeby chwilę razem pomedytować, nawet razem śpiewaliśmy mantrę Vajrakilai. Możemy to razem też zrobić. Natomiast jest tutaj takie wejście, do którego zawsze oni namawiają, że za ileś pieniędzy wpuszczą, że tam jaskinia Guru Rinpoche, Tenga Rinpoche zawsze to ignorował i mówił, że nie, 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 tutaj, po prostu tutaj medytował Guru Rinpoche, tam to jest tak zrobione trochę sztucznie pod pielgrzymów, żeby sobie pomagać finansowo. A tutaj widzimy lama właśnie, jakiś uczeń wielkiego mistrza Dodrupchena Rinpoche z tradycji Nyingmapy, który niedawno odszedł w parinirwanę. Lama wykonuje praktykę.
Akurat trafiliśmy na moment, kiedy jest czyszczona świątynia, więc może w drodze powrotnej będziemy mogli wejść do środka. Ale tutaj jest miejsce, które jest tak poświęcone kultowi Tary i tam zobaczycie później, jak przyjdziemy, to po prawej stronie w kamieniu jest taka samowyłaniająca się Tara. I nikt nigdy nie rzeźbił, nie robił tej płaskorzeźby, tylko tak naturalnie z kamienia wyłania się taki kształt, że nie ma wątpliwości, kto patrzy, że to jest Tara. Oczywiście, jak w wielu takich miejscach bywa, również hinduiści, jest święte miejsce, to jest święte dla wszystkich i wyrzeźbili tutaj posąg Ganesia i on jest taki główny, większy, obok jest mała postać Tary, która się wyłoniła, ale też pojawiają się stopniowo zarysy jakby drugiej Tary gdzieś obok na przestrzeni. Tutaj pierwszy raz 30 parę lat temu byłem, to ja widzę bardzo wyraźnie, że jest taka różnica, ta postać jest wyraźniejsza. Kiedyś na przykład nogi tak trudno się było dopatrzeć, ledwo wystawały z kamienia, teraz już tak bardziej się uwypukliło, a z całą pewnością tutaj nikt nie siedzi i po kryjomu tego nie szlifuje. Tylko to jest właśnie uważane za takie właśnie cudowne samoprzejawienie Tary. Ale tak jak mówię, w tej chwili jest sprzątanie, będziemy wracać, szli tam do samochodu, to wstąpimy jeszcze raz i będziemy się mogli przed nią pokłonić i złożyć ofiary. Tego miejsca, które jest znane po tybetańsku jako Asurai Drakpuk czy Asurai Puk, czyli po polsku byśmy powiedzieli jaskinia Asurów. Historia jest taka, że po tym, kiedy Guru Rinpoche tam poniżej na początku Pharpingu medytując, to otrzymał błogosławieństwo i przekaz mocy Vajrakilai. Wtedy przybył tutaj, to myśmy podjechali samochodem, ale pieszo to pewnie ze 20-25 minut najdłużej by się szło. I w tej właśnie niewielkiej jaskini, a także no wiadomo, że przed nią się pojawiał w przerwach między medytacjami. Guru Rinpoche medytował tutaj przez rok i w tym czasie, w czasie medytacji spotkał takich 12 bogiń opiekuńczych Tybetu, takich bardzo groźnych bóstw opiekuńczych, które się nazywają Tenma. I związał je przysięgą. Najpierw one próbowały mu stwarzać przeszkody w praktyce, ale oczywiście on zwyciężył. Związał je przysięgą i z tych, które szkodziły Darmie, zrobił strażniczki, opiekunki Darmy i dopiero potem udał się do Tybetu i właśnie dzięki tej jego mocy i tym, że służyło mu 12 Tenma, wszystkie demony i złe duchy Tybetu, które stwarzały przeszkody w dokończeniu budowania klasztoru Samie i rozprzestrzenianiu Darmy, zostały pokonane.
I kiedy tutaj Guru Rinpoche w tej właśnie medytacji, w takim można powiedzieć dyskursie z nimi, związał je przysięgami, to złożył jednocześnie takie zobowiązanie, że wszyscy jego duchowi spadkobiercy przez wszystkie pokolenia, kiedy będą ofiarowywać cok, to zawsze będą składać również im tormę w ofierze i przypominać przez to też te ich zobowiązania. Dlatego jest taki zwyczaj, że w różnych rytuałach, jakie wykonujemy należących do tradycji Nyingmapa, na przykład z tych, które robimy w ośrodku, to jest na przykład puja Amitabhy, Karma Pakshi, czy tego rodzaju praktyki. Kiedy zjadamy cok i potem jest ofiarowanie lagmy, to potem jeszcze ofiarowuje się dodatkowo dwie tormy. Jedna jest czerwona, taka ogólna torma dla światowych dakiń, a później biała, łagodna torma wynoszona właśnie jako ofiara dla tych 12 tenma i przypomina im się ich zobowiązanie, że proszę bardzo, my spełniamy nasze zobowiązanie, które w linii przekazu mamy od Guru Rinpoche, my składamy wam tormę, a wy wykonajcie to, do czegoście się zobowiązały. Usuwajcie przeszkody u praktykujących, przynoście pokój, szczęście, radość na świecie. No i taka jest historia, ale ponieważ Guru Rinpoche tutaj medytował przez miesiąc, nie tylko wewnątrz jaskini, nie przez miesiąc, a przez rok. Jak przez rok, to wiadomo, że czasem tu wychodził, tu był, siedział tu, gdzie wy teraz siedzicie i tak dalej. Więc to jest takie bardzo święte miejsce. Tu jest wokół niego zbudowany teraz taki mini klasztor. On jest jakby podlega klasztorowi Cikinima Rinpoche. To miejsce i ci mnisi, którzy tu są na stałe, ale zawsze można przyjść i modlić się w jaskini. Na lewo przed wejściem, tam zaraz koło obrazka, troszkę jest zakryte teraz kwiatami, zobaczycie taką odbitkę dłoni w kamieniu. Tenga Rinpoche mówi, że to nie Guru Rinpoche. Wielu ludzi wierzy, że to dłoń Guru Rinpochego. To nie. Ktoś, jakiś inny mistrz później odbił swoją dłoń w kamieniu, ale nie wiemy, kto to.
खानेपानी हो त्यो।
To miejsce tutaj na przykład po tybetańsku jest napisane, że to jest Pamting Dziecynma, że to jest miejsce, które jest znane jako Pamping, ale wielu ludzi jest przekonanych, że to po prostu z biegiem stuleci się trochę zmieniło imię tego mistrza, który tutaj mieszkał, że faktycznie był Parpingpa, ten z Parpingu, a później tybetańskie trochę zmieniła się wymowa i zrobili Pampingpa. W każdym razie tutaj jest bardzo, bardzo stara, na pewno mająca dużo ponad 1000 lat świątynia, w której nieprzerwanie jest praktyka Vajrayogini kontynuowana. I kiedy Marpa szedł z Tybetu do Indii, zatrzymał się tutaj razem ze swoim towarzyszem podróży, z tak zwanym Ni Lotsawa.
I gdzieś tutaj siedzieli na podwórzu, nie wiem, może w tamtym rogu, może w tym, kiedy to było dwóch braci, obaj byli Mahasiddhami. Ich nazwę tak w sanskrycie się wymawia jako Chitherpa i Pandapa. Pandapa, czyli ten Pandinpa. Oni obaj byli uczniami Naropy. I właśnie mieli tutaj udzielać Abhisheki Chakrasamvary, czyli Kolodemczoka. Ale jak zobaczyli, że w rogu siedzi tych dwóch Tybetańczyków, to powiedzieli w tym lokalnym języku między sobą, że o, zobacz, Tybetańczycy, oni są jak bydło, mówisz do nich w ludzkim języku, a oni nawet nie potrafią odpowiedzieć, nawet nie rozumieją, co do nich mówisz. I ponieważ ten Nilo Cała znał lokalny dialekt, poczuł się bardzo obrażony, poszedł, powiedział, że tutaj nigdy nie wróci. A Marpa pomyślał, no cóż, to są takie ludzkie sprawy, zresztą sam nie znał tego dialektu, nie zrozumiał tego. Został na Abiszece i później ci dwaj bracia zaczęli go wypytywać, dokąd idziesz, jakie masz zamiary. Jak powiedział się, że udaje się do Indii, to powiedzieli, że wiedzą z doświadczenia, że wielu Tybetańczyków jak pójdzie do Indii, to umiera. Jest taka różnica w klimacie, w Indiach tak gorąco. I doradzili mu, żeby przez 2 lata tutaj został, żeby będzie pobierał od nich nauki, przygotowywał się do spotkania swojego mistrza. I po 2 latach, kiedy stwierdzili, że już czas udawać się do Indii i szukać guru, to obaj powiedzieli, jeżeli już szukasz guru, to dlaczego nie najlepszego? Mahasiddha Naropa jest żywym Buddą, jest najbardziej wykształcony, najwięcej urzeczywistniony spośród wszystkich. Idźcie do Naropy. Dali Marpie taki list rekomendacyjny, dzięki któremu Naropa bardzo jakby łatwo, chętnie przyjął Marpę, otrzymywał nauki od Naropy. Marpa studiował. Wiemy, że w sumie 3 razy był w Indiach, a to było za tym pierwszym pobytem. I kiedy później wracał z powrotem z Indii, Naropa był tak zadowolony z tego ucznia, że z wdzięczności, że przysłali mu takiego wybitnego ucznia, ofiarował taką małą statuetkę Wadżrajogini, która też jest tutaj na górze, tylko oni zawsze proszą, nie wolno filmować, nie wolno fotografować tam na górze, tu na dole tylko można. Tam zobaczymy prawdopodobnie dzisiaj, ze względu na to święto, jest prawdopodobnie otwarte, że widać taki gdzieś wielkości stojący posąg, a to nie jest ten. Ten Rinpoche mówił, że on w sercu jest tam umieszczony właśnie ten posążek od Naropy, w którym właśnie bóstwo mądrości, faktyczna Wadżrajogini się znajduje. A więc to jest miejsce bardzo związane z tradycją Kadziu, miejsce Marpy, miejsce, gdzie on 2 lata medytował, gdzie otrzymywał nauki i tak jak mówię, nieprzerwanie od wielu stuleci jest to świątynia poświęcona Wadżrajogini.
Więc tutaj jest dobrze, jeśli ktoś wykonuje praktyki na przykład Dorje Pamo, to właśnie jest dobrze tutaj wykonywać. Ogólnie rzecz biorąc też błogosławieństwo do urzeczywistnienia Mahamudry, wszystkie takie sprzyjające okoliczności są tu szczególnie dobre, więc na górze to pewnie jak pójdziemy, złożymy ofiary jakieś, oczywiście bez butów i nie fotografujemy, ale tam nie ma warunków w dzisiejszym dniu, żeby usiąść dłużej, medytować. Natomiast tu na podwórzu błogosławieństwo nie mniejsze, możemy sobie chwilę posiedzieć.